Hejka.
Siemka.
Mamy parę dni do świąt, a ja już dostałam dosyć ciekawy prezent i jestem naprawdę niesamowicie ciekawa, co tutaj jest. Mam dwie paczki do rozpakowania od firmy Jackery. No i co? Możemy zacząć.
Na pierwszy rzut oka.
Na pierwszy rzut oka widzę, że to coś związanego z solarem, z generatorem prądu, więc może to coś, co nam bardzo ułatwi nasze przyszłe zasiadki. Zobaczymy zaraz. No nic, biorę się za to. Nie jest to dosyć lekkie. Udało się.
Uuu.
Uuu. Czyli tak, faktycznie jest to generator prądu. O raju. No jestem ciekawa, jak to się będzie sprawowało. Zobaczymy dalej, jak to wygląda.
Tak.
Belki pomarańczowe. Dobrze widoczne. Na przejściówki, końcóweczki. I tu no jak ładnie zapakowana instrukcja. Naklejeczki. O, ja będę miała co czytać, widzę. No dobrze, ale zobaczmy, jak to cudo wygląda. Czy ja dam radę to podnieść, bo to jest dosyć ciężkie. Dobra, silna jestem. <laughs>
Świetnie.
A więc tak. Tu jest ten nasz generator prądu. Widzimy wejście USB i nie tylko. Jakiś wyświetlacz. Wejście pod...
220.
Tak. Pod zapalniczkę, dobrze widzę?
Tak, tak. Przejścióweczka od razu.
A to nie wiem.
To jest latarka.
Air light, tak. Latarka, dokładnie.
No, fajnie, fajnie to wygląda.
Dosyć porządnie to wygląda. I daje radę to podnieść jak na kobietę, więc tu jeszcze z tyłu mamy też wyjścia.
Aha, wejścia do ładowania.
Tak. Ładnie, że to wszystko tak pozamykać.
No. Dosyć ciekawie, fajnie to wygląda.
No dobra, ale to trzeba zobaczyć jeszcze, co jest w drugiej części. Żeby to wszystko...
Dokładnie, ale może zerknijmy na karton. Jaka pojemność tego w ogóle?
Masz rację.
Aha, tutaj są dane jakieś techniczne. 50 amperogodzin. Także spory akumulator.
No, dosyć sporo. Masz rację. I przy różnych temperaturach wytrzymuje.
220, 230.
Do 40, do minus 10.
Okej, wszystko wiemy. Ciekawie, ciekawie.
Nieźle, nieźle.
Aha, czyli na to wychodzi, że druga paka jest powiązana z tym.
Podejrzewam, że tak, ale dobra, to na razie zostawię to z boku.
Na pierwszy rzut oka solar 200 W. Zobaczymy. W środku mamy dwa kartony.
Kolejne pudełko.
Tego się nie spodziewałaś chyba.
No nie! Naprawdę. Jestem bardzo ciekawa, jak to się będzie sprawować. Jeżeli wy będziecie równie ciekawi, to może za jakiś czas nagramy też film odnośnie tego, jak się to wszystko użytkuje, jak nam się to sprawdza. Wow. Tadam. Ładne opakowanie.
Pokrowiec.
Transportowe. Tak.
I to będzie rozkładany panel.
Raczej na to wygląda. Ale jest ogromny.
No.
Podejrzewam, że dosyć dużo, dużo ten panel potrafi mocy zyskać, jeżeli jest dobra pogoda, dobre słoneczko.
Pomogę ci.
Pomóż, pomóż, pomóż. Wow.
O kurczę, to ma chyba z 2 metry.
Kawał panela.
Dobra, a jak to wygląda z drugiej strony? Nie tak?
W którą stronę ci chodzi? Prawo.
Okej.
Po prostu.
Aha, tutaj są nogi. Do rozstawienia sobie w terenie.
Aha, no faktycznie.
Super.
Masz rację. No dobra, połóżmy go może, żeby mu się nic nie stało. <clears throat> Czyli w drugiej paczce też będzie taki sam pewnie panel.
Jaka siła? Mamy 200 W. Czyli, aha, te dwa panele zasilają w terenie, ładują po prostu ten akumulator dodatkowo o pojemności 50 amperogodzin.
No nieźle. Logiczne. <laughs> O matko, nie wiem, co powiedzieć.
Super. Namiot.
Jestem pod wrażeniem. Do tego namiot albo nasz mały kemping i możemy siedzieć tydzień pod namiotem.
Kemping. Pewnie dłużej.
<laughs> Albo i dłużej.
Bez problemu.
O rany. Ładnie zapakowane wszystko.
No to super.
Tu jeszcze widzę, że jest kabelek chyba w tym.
Pierwsze wrażenie, naprawdę fajnie to wygląda.
Dosyć porządnie.
Mega, mega kozak zestaw.
Też jest instrukcja.
No.
Czyli co, takie święta to my lubimy.
Oj, bardzo.
To piona, mamy to.
Kto by nie lubił? No, tylko używać teraz. Trzeba zaplanować jakiś dłuższy wyjazd.
Oj, na pewno nam się przyda.
Na pewno. A wy co o tym myślicie? Chcielibyście dostać taki prezent? <laughs> A może ma ktoś z was podobny i może podzielić się jakąś opinią, więc bardzo chętnie posłucham. Ja jestem w szoku, naprawdę. <laughs>
No nic, to trzeba opanować emocje.
Trzeba to wszystko teraz poskładać.
Do zobaczenia.